Siemanko, z tej strony ekipa Paydaya.
Elo.
Dzisiaj sobie zagram Bank Heista Gold na One Downie i to na cicho.
Elo, elo. Ziomeczki, ja mam Infama. Jeśli lubicie Infamy, dawajcie subskrypcji i lajka.
Ja jako jedyny z tej naszej trójki nie mam Infama. I to mnie smuci.
Niestety.
Ale ja sobie teraz powoli go wbijam, bo mam już 89 level.
Kamera.
Gram od jakichś dwóch tygodni, więc to dobry wynik. Uważaj, Wrex.
Ja mnie zauważył. No wiem, ja sobie tak przechodziłem na tylko koło niego, a mnie nie.
All right, it's 0 hour.
Ja teraz sobie sprawdzę, czy...
Let's break bad.
Ej, tylko przepraszam, jak nie będziecie słychać Wrex, no bo w tamtym odcinku nie było słychać Floszka.
A, dobra.
Oglądałeś ten odcinek, jak nie było Floszka słychać?
No słyszałem. Słyszałem wielkie nic.
No. Tylko mnie było słychać.
Naprawdę słyszałem. No. Bo by mnie było słychać, bo ja lubię nagrywać.
Najpierw kamery, pamiętajcie.
Czekajcie, mam drilla, więc muszę go odłożyć.
Whoa, I just reached into my pocket and hit the radio button by accident.
A gdzie mam keycarda?
It won't happen again.
Zapomniałem. What the fuck?
Jak...
Nie było mnie widać, a taka kamera mnie wyszukiwała. Aha. Szkoda, że nie mam tutaj tego.
Look out.
Opancerzone kamery mnie bardzo wkurzają.
A mnie nie? To jest dlaczego mnie wkurzają, bo ja nie mam teraz umiejętności, którymi...
Body bag case right here.
What the fuck? Wywaliło mnie! Ej, wywaliło mnie.
Serio? Poczekaj, bo u nas na razie jesteś.
Guard, careful.
A dobra, już cię zapraszam.
Wywaliło mnie zapro.
Przepraszam za faila, że wywaliło kolegę. Tego nie było, tego nie było, tego nie było. Zapomnijcie o tym.
Headquarters, we just got a short alert.
Wytnie się to jakby.
You see that on your side?
Wytnie się. Wytnie się.
Nie, nie wytnie się.
O! Szkoda.
Nawet faile muszą być pokazane.
Ja bym wytnął, gdybym mógł.
Proszę. Misia jesz?
O, to fajnie.
Wrex chyba ma.
Białe?
Ale on dopiero dochodzi, no bo go wywaliło.
No to mam trochę czerwonego, dać ci?
Kto tam gada w tle? Wrex.
U mnie w tle. U mnie. Sorry.
Ja będę rustem.
Serio?
No.
Serio? Ty nie zauważyłeś tej paczki?
Ochrona ma rękawiczki. Może nie? Może tak.
Aha.
Może nie, a może tak. To jest pytanie.
Aha.
Christ, it smells like San Francisco.
Robimy jedną misję czy dwie?
Shut up.
Dwie.
Come with me. Come along now. Come on. Fuck yeah. Follow me.
O, dobrze, znalazłeś paczuszkę, więc jest bardzo dobrze.
Come along now. Me. Come along now.
O, chodź do śmietnika,
Tak, drift.
Come with me.
wrzucimy cię do śmietnika,
Aha, na aucie. Chodźcie.
Come on, come on.
szybciej.
Come along now. Come on, come on.
Ej, a może dzisiaj zrobimy carshopa?
Follow me.
Ej, zrobimy dzisiaj carshopa?
Down. Down. Come with me.
Nie.
Come along now.
Robicie 20 subskrypcji, proszę.
Come on.
Robimy tak to live'a 5-godzinnego.
Come with me. Move it.
Czy to za dużo?
Don't move.
Nie.
Come on.
Wiem.
Come with me.
Na 20 subskrypcji robię giveawaya.
Come on, come on. Come along now.
Nie, robimy obaj.
Come on, come on.
My robimy giveawaya na 57 Małpi Biznes.
Come on. Come on, come on.
A ja może na jakiegoś skina do Paydaya, wartego 30 centów.
Dobra.
Nie, najpierw kamery.
Już ogarnę.
Wrex.
Ogarnięta. Co? Kamera ogarnięta.
No tak, ale Wrex ma keycarda.
I'm having a juicy ass steak when I get home.
A dobra, kamery załatwione.
That's for fucking sure.
Aha, ochroniarz mnie nie zauważył. Fajnie, bardzo fajnie.
Ja się to robić.
I mean, I hate electronics.
Kamery już załatwione jak coś.
Patrzcie, ale
These radios are finicky little buggers.
kamery są rozbrojone. Już nie ma, nie wykryjemy.
Nie wiem.
Możemy sobie na razie przy kamerach. Przy kamerach. Nie, nie ma tutaj Max 2 Jerry. Tutaj nie ma.
Stawiać jammera?
Ej, muszę sprawdzić, ile mam. Ile zostało strażników?
Ale nie wiem. Zobaczę w kamerach.
Nie.
Tak? Łukasz! Dawaj tu.
Poczekaj.
Uważaj coś na sikanie.
A mi wszystkich ścięło. A mi wszystkim ścięło.
Co?
Got it.
Krzysiek, idź pościel swoją złożyć.
Jedz wszystko, bo więcej nie ma nic. Kubuś, jedz.
Wiem.
Ja zaraz wychodzę na dwór, jak coś.
No ale zaraz obiad.
Dobra, sorry, już jestem.
Ile zostało strażników?
Już sprawdzam.
Avoid the camera. Security cam over there.
Na razie żadnych nie widzę.
No dobra, wbijamy.
Ej, na razie żadnych nie widzę. Na razie żadnych strażników nie widzę.
You want a massacre here?
Aha, dobra, już wbijam, fajnie.
Nie ma żadnego strażnika.
Look out. Camera.
Po pierwsze.
Aren't you a professional?
Zabijamy wszystkich, zabijamy.
Professional. If you end up in custody now, I think you'll be there until the end of days.
Wtedy jest ten.
Don't get up!
Czekajcie, pole, pole.
Don't let anyone call the cops. Keep them down.
Podrila.
Nice. Now start her up. Here we go. We should be through in a couple of minutes. Good thinking. Boris will slow them down.
No i dobra. Ja.
Nie wiem, co to za chłop.
Tak.
Camera over there.
Tak. Widzicie, ten napad był dość...
Ten napad był dość łatwy.
Prawda?
Jeszcze tylko sobie zobaczę, gdzie był van. Aha, no fajnie. W najgorszym miejscu.
To? Gdzie był van?
Ej, sprawdzać, czy są jacyś ludzie jeszcze? Ej, właśnie, otwórz jammerem bankomat.
Nie, nie mam. Ja chyba nie mogę. A nie mogę.
Możesz jammerem otwierać bankomat. Widzisz? No to walnij i napraw.
Nic nie ma. Nawali w to.
Musisz do połowy i walnąć.
Nie działa. Fuck, spadłem. Hey, that would be, please.
Skąd ty spadłeś?
Pomóżcie. Z dachu?
Ja tylko jedną misję nagrywam. Sorry.
Nie, dwie.
Jedną.
Dwie. A znowu spadłem.
A nie, no bo ja za chwilę mam obiad, dlatego też.
No to dzisiaj jeszcze zrobimy jeden odcinek.
No. Ej, będziemy chyba musieli robić odcinki na zapas. Wiesz czemu?
Tak, znowu tam tu wpadłem.
Bo jakby kogoś nie było, no to co?
Fuck, ja tu nie lubię wpadać.
Byśmy nagrywali bez niego, albo na zapas odcinki by były. Brex, będziesz mnie musiał uratować chyba, bo skaczę z dachu. Nie. Jednak nie.
Ale ja się tak zrobię, patrz. Tak. Później tu skoczyłem.
No i walnij.
Spadłem. Tak, nie mogę tu skoczyć, fuck! To ja się zabiłem.
A jak ty skoczyłeś i spadłeś? Aha, i zginąłeś. No to skocz, skocz stąd. Zobaczymy.
Jak skoczę, to się zabiję, już nie będę w więzieniu.
Nie, nie będziesz. Dawaj. A, dobra, dobra. Skoro tak, no to nie. Ale chyba byś za to wtedy hajs dostał za tą misję, co nie?
No.
Okej. No to ważne, żebyś chociaż hajs dostał. <laughs>
Tak.
Ale najbardziej to na expie.
Na razie najbardziej zależy na expie.
Mi na razie najbardziej na expie zależy.
Tak, bo ja muszę mieć dużo expo. Patrz, ile ja mam, ja mam level.
Ej, ale tak, jak masz teraz zerowy level, no to normalnie ci się jak od zera nabijał level? Będzie się nabijał?
Wezmę. Wtedy mi się to od nowa wszystko muszę robić, wiesz?
Zobacz, masz teraz zerowy level, co nie? Ej, masz teraz zerowy level, co nie?
No.
To musisz mieć na przykład tam z 300 tysięcy expa, żeby ci się nabił, czy tam na przykład tam 800 expa?
No. Nie wiem. No różnie.
Ratunku! Ratunku!
Jak mówiłem, że spadniesz.
Spadłem.
Nie, nie, nie uratuję cię. Nie lubię cię.
Ratuj. Ty też spadłeś i cię ocaliłem, więc cicho.
Thanks, my friend.
Ale teraz jest szary ekran.
Zobacz, wiem. To jak kiedyś te filmy. Jak filmy to jest.
It's open. Back to go.
To jest jak film.
Nie zróbcie nam na złość.
Taki nie panikuj.
All right, bring it to the van.
Zrobili na złość czy nie?
It's right around the corner.
Nie.
W najgorszym miejscu, jakim mógł się zespić. Jakby był tu, to by było lepiej.
Don't forget about those safe deposit boxes, folks.
Wrzucajcie mi tu na parking
Can be good stuff in there.
Nie otwieramy depozytek chyba, co nie?
wrzucajcie mi. Parking wrzucajcie, ok.
Nie otwieramy chyba depozytowych, co nie?
Nie otwieramy.
No nie.
Mhm. No, otwieramy.
No mówię, nie. Masz tam Rex, jeszcze ci paczkę dorzuciłem.
Ale dużo wy...
No nie, no coś mi się zlagowało i nie wiedziałem, gdzie poleciała paczka.
Okay, we can leave now, but try and take it all if you can.
Zobaczcie, czy tam jeszcze są jakieś paczki. Zobaczcie, czy tam jeszcze są jakieś paczki. Bo ja wrzucam golda.
Tak, jest jedna. Ale dwie.
Ej, ale...
Dwie paczki zostały. Jedna paczka została.
Ej, ale piły nie mamy.
Nie otwieramy depozytek.
Ale nie, bo to będzie za długo trwało.
Ej, nie otwieramy depozytek, bo to za dużo zajmie, bo cię wywalimy i tyle.
Ej! Rex, weź zostań na podwórku obok banku, przy wejściu do banku.
Ja zostałem przy tym.
A nie, bo ja chcę włączyć jammera.
Ja będę w banie. Chodź tu.
Biegnę. Ej, mam pomysł, włączę jammera i szybko do was idę.
Właśnie nie ma jamerów.
A nie tego et fundbag, żeby go ponownie włączyć.
Chodź.
Ej, poczekajcie, włączę jammera. Nie.
Ja postawił przed chwilą.
Aha, okej, nic nie ma, fajnie.
Ej, ja prowadzę, ja prowadzę.
Ale nie, no bo to było no bo to było zużyte, żeby...
Chodź, chodź szybko.
No wiem, ale to było zużyte, żeby jak to...
Great work, my friends. Great work.
Żeby no nie zadzwonili.
I mean, nothing is perfect, but this felt pretty damn good, don't you think?
Ja prowadzę, bo jestem najstary.
Great work.
Easy peasy.
To fuck.
I ile lewli ci wbiło?
Ja prowadziłem, bo byłem najstarszy.
Ile lewli ci wpadło?
Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem.
To poczekaj. Ile?
Powiem za chwilę.
Dobra, przyspieszę to. No i który masz level?
Do 10.
33?
33. No.
What?
Wiesz, skąd miałem setny level? Bo dostałem od jakiegoś kolesia 10 milionów expa.
What the
110 milionów expa dostałem.
fuck?
Będę miał jakąś swoją broń. Inną. Nie fajnie jest tylko grać jedną bronią na raz. O, mogę już dużo moich broni. Mam dużo moich broni.
Wie.
Tu? O, tu też mogę. A tam jeszcze nie mogę.
To poczekam.
No cóż.
Ej, my już kończymy odcinek, to wyjdźcie z tych inwentory.
36.
Wyjdź, Rex. Dobra, więc to by było na tyle. Siemanko.
Elo, do usłyszenia. Na razie.
To ja kończę odcinek.